Przegląd show biznesu. Od kogo zaczynamy?
Tak jest. No zaczynamy od Azja Express, bo druga edycja już zbliża się naprawdę wielkimi krokami. W tej drugiej edycji, jak już wiemy, między innymi Michał Piróg i Marta Wierzbicka. No i ja zadałam im nurtujące wszystkich pytanie już od pierwszej edycji, ile udało im się schudnąć w czasie Azja Express. No bo to jest tak wycieńczający program. Uczestnicy mają $1 na cały dzień, na wszystko, na jedzenie, na transport, na wykonywanie różnych zadań. No i na to jedzenie często brakuje.
To nie jest program o odchudzaniu, powiedzmy od razu, ale taki efekt można osiągnąć.
To nie jest program o odchudzaniu, ale można taki efekt osiągnąć, chociaż, no właśnie, zresztą sami Państwo zobaczcie.
Ile schudliście na obozie odchudzającym?
To jest mały trik.
Ja to trochę nie wiem.
Niewiele.
Ja nie wiem, ty nie za dużo, nie?
Niewiele, niewiele.
Tu, ja nie wiem, bo ja się nie ważyłem. A to mój trener powie po obwodach, czy
Dobrze.
Jeszcze wszystko przed nami tak naprawdę.
spadło, czy tak.
Podobno mięśnie bardzo spadają z tego głodu.
Nie wróciliśmy.
Ja włączyłem sobie od dawien dawna znany mi tryb tancerz, tancerz biedak.
Przetrwania.
Przecież zaczerpnięty z programu Top Model wiadomości, modelka na wiecznej diecie.
I ten tryb mnie również nie jest obcy, więc daliśmy radę i po prostu się zahibernowaliśmy w sobie i niewiele spadło.
Tak. Jedzenie raz na parę dni akurat okazało się, że w naszym przypadku jest całkiem znośne. Ale tak naprawdę to jest tak intensywny program, że ja niewiele miałem momentów, kiedy w ogóle myślałem o jedzeniu.
No to zdradź, ile schudłyście w tej Azji Express?
My, podobnie jak Michał Piróg, przytyłyśmy.
Naprawdę?
Tak.
Ale tam przecież nie ma jedzenia.
Nie ma jedzenia, tyle się biega. Nie wiem, jak my żeśmy to zrobiły. Liczymy na to, że zamieniłyśmy po prostu tłuszcz na tkankę mięśniową.
Aha, że jednak taka jest szansa.
Mięśnie ważą.
Aha.
Tak. Trzymajmy się tej wersji.
Pani Agnieszko, ten przystojny młodzieniec obok Michała Piróga.
To jest właśnie taki polski top model, Piotr Czaykowski, jeden z ulubionych modeli na przykład Armaniego, który naprawdę robi wielką karierę na świecie, tak?
I on też wziął udział w tym programie.
I on był w Azja Express jako przyjaciel Michała Piróga. Michał Piróg go po prostu zabrał na tę przygodę. Zresztą w zeszłym tygodniu panowie sami opowiadali, że to było tak, że to Piotrek namawiał właściwie Michała, żeby pojechać, bo w pierwszej chwili jak się pojawiła propozycja, to Michał powiedział, że nie, absolutnie. Piotrek powiedział, ale jak to? Przecież to będzie taka przygoda. No i takim sposobem pojawili się tam razem.
Mam nadzieję, że gwiazdy nasze z tego programu i z tej wycieczki wyniosły coś więcej niż tylko kilogramy. Mam nadzieję, że opowiedzą o tym, jak będzie odpowiedni moment na to.
Tak, no nie, no wszyscy mówią, że to jest absolutnie przygoda ich życia i że jedna z lepszych decyzji takich życiowych i jeśli chodzi o zawodowe sytuacje również, więc no, zachwyceni wszyscy wrócili.